Sponsorem programu Zwierzyniec jest producent karmy Friskies. Purina. Twój ulubieniec, nasza pasja. Witamy Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Zwierzyniec. Tradycyjnie przygotowaliśmy mnóstwo ciekawych informacji dotyczących hodowli waszych milusińskich. Dziś szczegółowo przybliżymy bardzo popularny w ostatnim czasie temat nadwagi u psów. Następnie podpowiemy, w jaki sposób przygotować dom na przybycie szynszyli, jak o nie odpowiednio zadbać. A na koniec doradzimy, jak w prawidłowy sposób opiekować się żółwiem wodnoloądowym. Nawet czterdzieści procent psów ma problemy z utrzymaniem prawidłowej masy ciała. Statystyki te powinny z całą pewnością skłonić właścicieli czworonogów do regularnej kontroli wagi zwierzęcia.
Wystarczy zwrócić uwagę na trzy elementy. Stanąć z boku psa i zobaczyć, czy widać u niego podkasanie brzucha. Jeżeli to podkasanie brzucha jest wyraźne, to najprawdopodobniej pies ma optymalną masę ciała. Ale jednocześnie trzeba zwrócić uwagę na drugi element. Stanąć nad psem i zobaczyć, zaobserwować, czy widać u psa wcięcie w talii. Jeżeli to wcięcie w talii jest zauważalne, jednocześnie z podkasaniem brzucha, to już możemy być prawie pewni, że pies ma optymalną masę ciała. Natomiast trzecim elementem, bardzo prostym do wykonania w codziennej, w codziennym życiu z psem, nie wymagającym absolutnie posiadania specjalnej wagi dla zwierząt, jest sprawdzenie, czy czujemy żebra u psa.
Ruch to obok prawidłowego żywienia jeden z najważniejszych czynników mający wpływ na rozwój naszego zwierzaka. Zobaczmy, jakie formy aktywnego spędzania wolnego czasu można zaproponować naszemu pupilowi.
Jedną z form aktywności, którą tu macie Państwo teraz w tle, jest agility. Jest to sport, sport z psem, w którym pies prowadzony przez przewodnika pokonuje komplet przeszkód. No i przeszkody są różne, są hopki, tak jak widać w tle, są tunele, jest kładka, jest slalom. Jest to fantastyczna forma budowania więzi z naszym czworonogiem i budowania wspólnej, wspólnie kondycji i psa, i człowieka tak naprawdę, bo i człowiek też się musi nieźle nabiegać.
No dobrze, ale czy to jest bezpieczne dla naszych pupili? Czy nie zrobią sobie krzywdy podczas takiego treningu?
E, oczywiście trening powinien być prowadzony tak, żeby to było bezpieczne. E, wysokość przeszkód może być zmieniana, także pies każdego rozmiaru może, może skakać.
E, A jaka powinna być częstotliwość tych treningów, żeby utrzymać psa w dobrej kondycji?
E, przynajmniej raz w tygodniu, e, ale to oczywiście nie może być tak, że pies przez tydzień leży na kanapie, a potem w niedzielę przyjeżdża na trening.
Jedną z popularnych aktywności fizycznych z psem jest dog frisbee. Dog frisbee polega tak naprawdę na dosyć banalnej formule. Przewodnik rzuca dysk frisbee, a pies go łapie. Przede wszystkim zdrowy, bezpieczny sposób na wybieganie się i na y, wypuszczenie tej energii, którą miałby i mógłby na przykład demolować dom. Jest to fajne, bezpieczne i dla przewodnika, i dla psa. Rewelacyjny sposób na spędzanie czasu. Dyski frisbee w Polsce mamy bardzo zróżnicowane pod względem nie tylko samych rodzajów, ale i cen. Tak naprawdę zakup podstawowy to jest dwa trzy dyski, możemy się zmieścić spokojnie w granicach trzydziestu złotych. Nie jest to żaden majątek. Potrzebujemy do tego tylko i wyłącznie jakiegoś trawnika z ładną, bezpieczną trawą. Możemy zacząć się bawić.
Prawidłowo zbilansowana dieta niewątpliwie sprzyja ograniczeniu ryzyka rozwoju nadwagi u naszych psów. Na rynku znajdziemy bogatą ofertę profesjonalnych suchych karm o umiarkowanej zawartości tłuszczu, które pomogą pozbyć się zbędnych kilogramów i jednocześnie zachować masę mięśniową, a także zaspokoją apetyt.
Musimy pamiętać o tym, że te zwierzęta są skonstruowane trochę inaczej i mają inne potrzeby niż my, a my ciągle je uczłowieczamy i wydaje nam się, że one potrzebują, mają takie same potrzeby jak człowiek. Jest zupełnie, jest zupełnie inaczej. Mądre, rozsądne żywienie to jest zbilansowana dawka. To jest, to jest dawka żywieniowa przeznaczona dla danego osobnika w danym wieku, danej płci, w danej kondycji fizjologicznej.
W tej chwili dostępne na rynku są odchudzające diety weterynaryjne, które w sposób stabilny i kontrolowany są w stanie pomóc w procesie odchudzania zwierząt. Jeżeli ktoś nie chce się zdecydować na dietę odchudzającą, może sięgnąć na półkę sklepu zoologicznego i kupić karmę typu light, karmę niskokaloryczną, która również przy odpowiednim postępowaniu pozwoli zwierzęciu zrzucić kilka kilogramów.
Długość ciała dwadzieścia do czterdziestu centymetrów, waga od pół do kilograma, perłowo-szare futerko i ogon pokryty długimi, sztywnymi włosami. To cechy charakterystyczne szynszyli, małych gryzoni wywodzących się z Ameryki Południowej. Te sympatyczne zwierzątka stają się coraz popularniejsze w naszym kraju. Jak stworzyć im odpowiednie warunki w naszym domu?
Przede wszystkim powinniśmy przygotować dużą klatkę, gdyż szynszyle są zwierzętami, które powinniśmy utrzymywać w grupach i są to zwierzęta bardzo ruchliwe. Dla pary szynszyli klatka powinna mieć wymiary około metr długości na metr szerokości i metr wysokości. Powinny się w niej znajdować półki, różne gałęzie do, zarówno do chodzenia, jak i do ich zgryzania. Powinno się znajdować jak najwięcej elementów, gdzie szynszyla by mogła się ukryć, gdzie moglibyśmy ukryć dla niej pokarm, żeby to zwierzę cały czas było pobudzane do eksploracji środowiska.
Podstawą wyposażenia w klatce jest przede wszystkim poidełko i miska. Poidełko montowane na druciku albo na uchwycie. To są specjalne poidełka do klatek. Montowane są Na takim specjalnym druciku wokół poidełka. Na końcu tego pręciku jest specjalna kuleczka, tak żeby woda nie wypływała przez cały czas. Miseczka plastikowa, porcelanowa albo metalowa. Plastikowa najtańsza, dosyć lekka, szynszyl pewnie będzie ją przerzucał sobie przez klatkę, wysypywał jedzenie. Natomiast jest na pewno najtańsza. Zabawki drewniane, ponieważ jak wiadomo gryzoniom zęby rosną przez całe życie, dlatego trzeba to bardzo pilnować i uważać, żeby te zęby miał szynszyl na czym sobie tępić.
Jeżeli chodzi o zabawki, to szynszyle jako takich zabawek nie potrzebują. Potrzebują one przede wszystkim urozmaiconego środowiska, wielu poziomów w klatkach, wielu elementów, które będą je ciekawiły. Nie muszą to być typowo przez nas odbierane jako zabawki. Może być na przykład kartonowe pudło, czy jakaś drewniana kłoda. Musimy zwrócić w tym przypadku uwagę, uwagę, żeby nie były to elementy lakierowane, żeby nie było to drewno konserwowane. I poprzez takie urozmaicenie środowiska w klatce i obecność innych osobników swojego gatunku zapewnimy szynszylom dobre urozmaicenie czasu, dobrą zabawę.
Szynszyle to zwierzęta roślinożerne. Pamiętajmy jednak o tym, że mają bardzo delikatny układ pokarmowy i wszystkie zmiany, które chcemy wprowadzać w ich diecie, powinny zachodzić stopniowo. Co powinno znaleźć się w menu tych zwierzątek?
Szynszyle powinniśmy żywić przede wszystkim pełnoporcjowymi karmami zawierającymi około piętnaście procent białka ogólnego, dwa do czterech procent tłuszczu surowego oraz siedemnaście do dwudziestu procent włókna surowego.
Jeśli chodzi o szynszyle w hodowli, to możemy korzystać z gotowych mieszanek ziaren. Są to wzbogacone mieszanki, które mają też chipsy dodatkowe, witaminy, kawałki siana, po to, żeby już tą mieszankę można było uznać za w pełni zbilansowaną, czyli taką kompletną. Jeżeli mamy wybrednego zwierzaka, wówczas poleca się granulaty. Zmielone są tam i ziarna, i właśnie siano, które dostarcza włókien ułatwiających perystaltykę. Poza tym możemy jeszcze podawać im przysmaki różnego typu. Są to dropsy, kolby, jakieś przysmaki do obgryzania, ponieważ one y, lubią i dobrze jest, kiedy mogą stępiać swoje zęby przy pomocy właśnie twardych przekąsek. Szynszyle bardzo lubią gałązki drzew owocowych.
Szynszyle nie są zbyt wymagające pod względem pielęgnacji. Jedyną rzeczą jest kąpiel pyłowa, dzięki której gryzoń może zachować czystość i urodę pięknego futerka.
Szynszyle mają niezwykle miłe futerko, jest ono bardzo puszyste. Dobrze jest zadbać o to futerko, ponieważ jest ono w pewnym stopniu narażone na choroby typu grzybiczego, także pielęgnacja ogranicza się na dobrą sprawę do kąpieli piaskowych.
Trzeba szynszylowi zapewnić kuwetę, do której będzie się ten piasek wsypywało. Kuweta musi być na tyle duża, żeby szynszyl był spokojnie w stanie się w niej obrócić, ponieważ robi w niej później różne śmieszne fikołki, po to, żeby ten piasek specjalny w kuwecie był w stanie wejść głęboko w futro i, i wydobyć wszystkie, wszystkie nieczystości ze środka. Trzeba kupować typowy piasek dla szynszyli albo pył wulkaniczny, ponieważ jest on bardzo drobniutki, bardzo delikatny. Zwykły piasek taki z ulicy czy z piaskownicy zupełnie nie nadaje się do, do kąpieli dla szynszyli.
Od wielu lat najczęściej kupowanymi zwierzętami terraryjnymi są żółwie wodnoloądowe. Ile kosztują? Jakie wyposażenia potrzebują i na co powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, komponując ich dietę? Posłuchajcie rad naszych ekspertów.
Najpopularniejszymi gatunkami występującymi w sprzedaży obecnie są żółwie żółtolice. Popularne niegdyś żółwie czerwonolice, występujące u nas powszechnie w latach osiemdziesiątych, jeszcze dziewięćdziesiątych. W tej chwili jest zakaz sprowadzania tych zwierząt. Są one uznane za gatunek niebezpieczny dla naszej rodzimej fauny.
Ceny żółwi wodnoloądowych są bardzo zróżnicowane. Za naj-, najczęściej dostępne gatunki, takie jak żółw ozdobny, żółw żółtolicy, zapłacimy około czterdziestu do sześćdziesięciu złotych. Natomiast górna granica jest właściwie bardzo płynna, z tego względu, iż rzadkie gatunki niespotykane w hodowlach mogą kosztować niekiedy kilkanaście tysięcy euro za parę.
Nasze gady powinny mieć bardzo urozmaiconą dietę. Warto, by w ich menu znalazły się żywe ryby, ślimaki akwariowe, raki czy krewetki. Należy im również podawać żywe roślinki oraz różnego rodzaju mrożonki. Dobrze, by karma była co kilka dni wzbogacona w witaminy i wapno, co zapobiegnie zmianom krzywicznym i wielu chorobom żółwi.
Przede wszystkim musimy unikać monodiety. To, co nam się wydaje jako łatwe rozwiązanie, żywienie zwierząt jednym rodzajem pokarmu, dla nich nie jest rozwiązaniem dobrym, może prowadzić do zaburzeń mineralizacji pancerza czy do zbyt szybkiego wzrostu.
Żółw jest zwierzęciem wszystkożernym, w związku z tym jego dieta powinna być bardzo urozmaicona. Je, zarówno pokarm mięsny, jak i roślinny. Jeśli chodzi o pokarm mięsny, możemy kupować pokarm mrożony, pokarm żywy albo pokarm suszony. Z suszonych pokarmów najczęstszy to gammarus suszony albo stynka. Wygląda to w ten sposób. Są to albo suszone rybki, yy, stynki, które żółw, to już dla żółwia troszeczkę większego na pewno, który ma już troszeczkę większy otwór gębowy i sobie z czymś takim poradzi. Jeśli chodzi o pokarm mrożony, to najczęściej są to typowe mieszanki pokarm mrożony dla żółwia, to jest pokarm mieszany roślinny i mięsny, albo na przykład mrożona ochotka, to są tylko i wyłącznie larwy ochotki, które żółw naprawdę bardzo chętnie je. Jeśli chodzi o pokarm żywy, yy, to albo wodzeń, albo ochotka. Kupuje się to w takich małych woreczkach, można to trzymać w lodówce przez parę dni w jakimś słoiczku i karmić tym żółwia. Na pewno chętniej je to yy, niż pokarm mrożony.
Choroby u żółwi wodnoloądowych najczęściej spowodowane są złymi warunkami hodowli, nieodpowiednią dietą i niestety niewiedzą właściciela.
Jeśli chodzi o żółwie wodnoloądowe, to y, najczęściej jest to anoreksja. Może to brzmi śmiesznie, aczkolwiek często ludzie mylą to z letargiem, które zapadają żółwie. Y, Jest, dochodzi do tego wówczas, gdy jest nieodpowiednia temperatura, ponieważ jak wiadomo żółwie powinny przebywać w temperaturze w okolicach dwudziestu sześciu stopni. Natomiast jeżeli temperatura zaczyna spadać, to, y, to dochodzi do takiego jakby nieod-, w nieodpowiednim czasie letargu I on zaczyna chudnąć, zaczyna być apatyczny, zaczyna przestać jeść, w końcu zapada w taki jakby w cudzysłowie sen. I właściciel mylnie może to odebrać właśnie jako letarg, który, który jest, no, który jest patologiczny, no, bo, ponieważ nieprawidłowy.
Monotonne żywienie żółwi wodno-lądowych może doprowadzić w ich przypadku do zaburzeń mineralizacji pancerza, do zbyt szybkiego lub zbyt powolnego wzrostu. W przypadku monotonnej diety w większości przypadków, w większości gatunków mamy do czynienia z niedoborami witamin, jak i minerałów. Szczególnie manifestują się tutaj objawy awitaminozy A i awitaminozy D trzy. Dodatkowo ich połączenie z niedoborem wapnia w diecie może doprowadzić do śmierci zwierzęcia.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym odcinku. Koniecznie oglądajcie program Zwierzyniec już za tydzień. Sponsorem programu Zwierzyniec jest producent karmy Friskies, Purina. Twój ulubieniec, nasza pasja.